A dzisiaj w studiu Radio Kolor jest ze mną Natalia Kukulska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I będziemy rozmawiać o ważnym wydarzeniu, płycie, koncercie, który został nagrany bez prądu, czyli MTV Unplugged. Natalia, pomyślałam sobie, że tak naprawdę ta nasza rozmowa mogłaby być dzisiaj rozmową o marzeniach, bo ja kiedyś jako mała dziewczynka wysyłałam wiernie listy do twojego fanklubu, dostałam odpowiedź, <laughs> z czego się bardzo cieszę.
O, uff. <laughs>
No i pomyślałam sobie, że absolutnie w najśmielszych marzeniach nie mieściło mi się to w głowie, że kiedyś za te kilkanaście, właściwie kilkadziesiąt już mogę powiedzieć lat, usiądziemy przy jednym stole i będziemy rozmawiać o tej muzyce. No to pytanie, czy taka pewnie, no może nie dziewczynka, nie Natalka, ale nastoletnia Natalia myślała o tym, że stanie w jednym rzędzie z najważniejszymi artystami na świecie i nagra płytę, koncert MTV Unplugged.
No, nie nazwałam tego, że stanęłam w jednym rzędzie, ale rzeczywiście dołączyłam do artystów zasilających albo podłączonych pod ten format, bo to jest rzeczywiście format, który w latach 90. był bardzo popularny i w zasadzie czekało się na te koncerty Unplugged, bo one dawały taką nową zupełnie odsłonę muzyki ukochanych wykonawców, ulubionych. Zawsze, zawsze to było ciekawe. Niektóre wersje te akustyczne wchodziły i bardziej się robiły popularne niż te oryginalne. Zresztą były zaskakujące. I zawsze to był taki trochę też sprawdzian dla artysty, bo wiadomo, że w momencie, kiedy muzyka jest wyprodukowana, czy jest koncert i gramy go elektronicznie, lecą jakieś jeszcze ślady dodatkowe, a tutaj jest po prostu rzeczywiście 100% akustyczne, ale od tamtego czasu te koncerty bardzo się zmieniły, to znaczy oprócz takich koncertów, jak ja to mówię, z przysłowiową gitarą i w swetrze, tak to kiedyś wyglądało.
Tak to kiedyś wyglądało.
Miało to oczywiście swój olbrzymi urok, ale no już wtedy były różne jakby przełamania myślenia takiego koncertu akustycznego. Na przykład ja pamiętam koncert Mariah Carey, która miała na przykład olbrzymi chór i to też jakby dało piękny kolor temu koncertowi i tak dalej. Później rzeczywiście te koncerty były troszeczkę bardziej może nawet i też wysmakowane od strony wizualnej. Oczywiście zawsze miał jakiś taki klimat i każdy był niepowtarzalny. To, co na pewno je wyróżnia, to jest to, że no tutaj nie ma przyrostu formy nad treścią, czyli rzeczywiście ta muzyka i to granie na żywo jest takie najważniejsze.
Instrumenty zawsze się obronią. No właśnie, ty też postanowiłaś nie zagrać tylko przy tej przysłowiowej gitarze i nie przy klawiszach, tylko u ciebie pojawiła się cała przepiękna orkiestra, przepiękne chórki, głosy, goście, cała masa artystów. Ale wiesz co, ja zastanawiałam się tak naprawdę, nie wiem, czy ty możesz zdradzać takie zakulisowe informacje, ale zawsze mnie to zastanawiało. Jak to jest? Czy artysta sam zgłasza się i mówi, słuchajcie, droga organizacja MTV, ja chciałabym nagrać taką płytę, czy to samo MTV wyłania artystów, którzy no, zasilą to zacne grono.
<laughs> No, ja mam tu, nawiązując do tego, co powiedziałaś na początku, że pisałaś list do mojego fanklubu, to ja przyznam szczerze, że mam bardzo mocno wspierającą mnie menadżerkę, <laughs> Monikę, która też właściwie zaczynała w ten sposób jak ty.
Pozdrawiamy Monikę.
<laughs> I tak się poznałyśmy podczas jednego koncertu.
Kiedyś rozmawiałam nawet z Moniką na ten temat.
Później Monika wyjechała na studia. Gdzieś tam miałyśmy kontakt taki, zawsze wyróżniała się, była taką osobą bardzo dla mnie ciekawą. Aż w końcu ściągnęłam ją do mojego managementu, mojego ówczesnego menadżera, zaczęła pracować i ona jakby, myślę, że spojrzenie jej na moją drogę zawodową jest bardzo dla mnie też cenne przez to, że ona też spełnia jej marzenia względem mnie. <laughs> Więc jest coś takiego, że ona miała na to dużą ochotę. Ja też. Oczywiście MTV też jakby zgłosiło się, jakby to było nawiązanie po prostu współpracy, ale zawsze jest jakieś grono artystów, których rozważają na podjęcie takiej współpracy, więc chwilkę poczekałam w kolejce, ale jak już padło no, zaproszenie takie konkretne do tego formatu, to okazało się, że czasu wcale nie jest tak dużo, bo w zasadzie miesiąc trwały przygotowania. To
Oj, to rzeczywiście niedużo, żeby rozpisać te nowe aranżacje.
no przede wszystkim w ogóle zastanowić się nad tą formą, bo akustycznie to jest tak, oczywiście możemy, tak jak mówiłyśmy, może być to gitara, może to być szerszy skład. Ja na przykład kocham różne akustyczne też perkusyjne instrumenty, jak właśnie marimba, handpany, które tam się pojawiły.
Marimba, aż sprawdzałam, co to za instrument. Wiem, że na tym instrumencie gra twój syn.
Naprawdę? Tak, akurat
Wcześniej jakoś nie miałam chyba okazji spotkania się z tym instrumentem.
bardzo, bardzo piękny instrument. Akurat zajął nam prawie całą scenę, bo pięciooktawowy, więc po prostu byłam zablokowana na tej scenie.
Wyglądało.
<laughs> Ale tak, handpany to też jest jeden z takich moich ulubionych instrumentów, niezwykle magiczne brzmienie. Sekcja dęta bardzo też inna, ciekawa, taka nietypowa, bo waltornia, klarnet basowy i flet. Chórek dołączył, do którego zawsze lubiłam mieć w
Bo to daje takie, nie wiem, trójwymiarowe, mam wrażenie, brzmienie.
swoim zespole.
To zawsze podbija super.
Tak, no można bawić się harmonią wspaniale. Jest oczywiście mój skład podstawowy, moi muzycy Michał Dąbrówka, Marcin Górny na basie akurat tutaj, mugowym, Archie Szewski na pianinie w Wurlitzerze i na gitarze Artur Bubutwarowski. Archie właściwie właśnie ten, który grał na pianinie, również śpiewał i zaaranżował wszystkie utwory, prawie wszystkie. Ciężka to była praca, bardzo intensywna, no bo w ogóle nawet repertuarowo, żeby wybrać te utwory, bo myślenie jest przekrojowe. Poza tym są takie zasady, ma być jeden cover i ma być gość, albo więcej gości. No więc to wszystko musieliśmy sobie ułożyć.
Wszystko udało się spełnić.
Było intensywnie. Tak, grudzień był intensywny, ale lepszego jak ja to mówię, podsumowania, czy takiego zwieńczenia roku takiego jubileuszowego nie mogłam mieć.
25 lat.
Tak, 25 lat od płyty Światło w zeszłym roku.
I piosenka Światłoczuła również znalazła się na tym albumie. No, przepiękna aranżacja. Ja muszę przyznać się, że słuchałam tego, no właśnie, cieszyłam się. Miałam okazję do tego, żeby odsłuchać przedpremierowo tej płyty. Dostałam taki link z tajnym odsłuchem, tak się to nazywało. To jest zawsze ogromna przyjemność, jak można odsłuchać przed premierą właśnie tego wszystkiego.
Ale z obrazem?
No to taka próba.
Z obrazem dostałaś.
Tak, ale dostałam też oddzielnie same dźwięki do odsłuchania również, żeby sobie móc odciąć jedno do drugiego, żeby zobaczyć, jak to w ogóle brzmi.
Mhm.
Chciałabym wrócić jeszcze do Archiego. To jest chłopak, który gra z tobą od wielu, wielu lat. Mam wrażenie, że to jest naprawdę niesamowicie zdolny artysta. Jego głos uwielbiam. Naprawdę bardzo mocno cenię to, w jaki sposób on śpiewa i w jaki sposób dodaje takiego fajnego charakteru twojej muzyce.
Mhm. To prawda.
Tylko zawsze się zastanawiam, no to jest dzisiaj rozmowa o tobie, ale on jest częścią twojego zespołu. Czy Archie nigdy nie myślał, nie planował, nie szukał, żeby zrobić coś swojego? Chyba gdzieś tam coś się działo, a mam wrażenie, jest nadal taki, no szkoda niezauważony dla tego szerszego grona.
Wiesz co, no Archie bardzo mocno wszedł w temat produkcji. W zasadzie jak ja zaczynałam z nim pracować, to on no, grał w jakichś też cover bandach, ale też grał... No tak naprawdę to były rzeczywiście jego początki i jakoś mocno na niego bardzo postawiłam. Wyczułam, że mam nosa.
Masz nosa.
Wyczułam, że ma talent olbrzymi, ale też mamy bardzo... On ma dużą taką wrażliwość na drugiego człowieka, jakby to nie jest tak, że przy każdym artyście robi to samo, tylko rzeczywiście to jest połączenie sił. No i teraz pracuję z różnymi artystkami i z Anitą Lipnicką, i z Bovską. Zresztą świetny utwór zrobili razem, Dzika Dziewczynka. I przede wszystkim z Natalią Schroeder, wcześniej z Grzegorzem Hyżym. A my koncertowo pracujemy już, ja nie wiem ile, ale z 8 lat, to już jest sporo czasu, albo nawet więcej. I mieliśmy sporo czasu na to, żeby jakoś tak się zrozumieć. Zresztą moja poprzednia płyta Halo tu Ziemia to też była płyta, na której to są nasze wspólne kompozycje moje i mojego teamu, całego mojego zespołu. Taka wspólna praca. Natomiast Archie w międzyczasie, ponieważ bardzo się poświęcił tej produkcji i też sporo gra koncertów, to rzeczywiście dla siebie zostawił najmniej tej przestrzeni. Ale nie wiem, czy to mogę zdradzać, ale przygotowuję. Płyta w zasadzie już miał prawie całą płytę zamkniętą. Nie wiem, jakie ma teraz plany, czy z nią jeszcze chwilę poczeka, czy ją dopieszcza, czy już chce zmienić, bo to jest bardzo trudne, bo jak człowiek cały czas coś robi, to bardzo trudno mu się sfokusować na swoich planach i tak naprawdę powiedzieć, okej, teraz wszystko odpuszczam, Stawiam na siebie i chyba tylko taki, jeżeli naprawdę to ma się wydarzyć, to chyba tylko tak można to zrobić.
No ja bardzo czekam.
Ale jak powiedziałaś o też jego wokalu świetnym, to rzeczywiście jest nieprzeciętnie.
Zastąpił Bartka Królika. <laughs> No, zastąpił w cudzysłowie.
Tak, no ale on w ogóle, tak, no ale w pół na pół piosence.
Tak, o to mi chodzi.
Ale w ogóle na koncertach jak gramy, to Archie, ja się śmieję, że to jest mój plugin wokalny, bo my już się znamy tak dobrze i on tak doskonale wie, co ja chcę zaśpiewać, że jak ja jeszcze nie wiem, co ja chcę zaśpiewać, to on dokładnie zaśpiewa to samo w tym dwugłosie i po prostu się czasami patrzymy się na siebie na scenie z uśmiechem, że to jest niesamowite, <laughs> że jesteśmy tak już zespoleni właśnie wokalnie. Bardzo, bardzo nasze głosy fajnie działają razem.
Po prostu masz szczęście do ludzi, jak powiedziałaś, masz nosa do ludzi, ale chyba otaczasz się całą masą fajnych, dobrych ludzi i z tego później wychodzą takie cuda.
Mam.
No chyba myślę sobie, trzeba by było wymienić również tych wszystkich gości, którzy właśnie pojawili się na twojej płycie, bo to jest też coś, co dodaje takiego dodatkowego smaczku.
A no właśnie.
Natalia Szroeder, to już powiedziałyśmy.
Tak, w piosence Kobieta, w takiej Kobieta w oryginalnej wersji jest taka bardziej, bardzo mocna, elektroniczna, a tutaj zrobiliśmy wersję taką balladową, gitarową.
Elektroniczna. Natalia świetnie się sprawdza w takich balladach.
Tak, zmysłową bardziej. Ma przepiękny głos, ale też jest bardzo ciekawą artystką, której drogę obserwuję, że jest coraz bardziej taka wysmakowana. Widzę, że właśnie kontroluje to jakby tę jakość artystyczną i to jest super.
Co nie jest łatwe, bo kiedy wydaje się na początku taką płytę bardzo, bardzo popową,
Nie. Tak.
to w pewnym momencie mam wrażenie, że wszyscy, nie wiem, wiedzą, czego się spodziewać, a Natalia tą swoją ostatnią płytą i w ogóle duetem z Ralfem Kamińskim, no to było po prostu dla wszystkich zaskoczenie.
Tak, nie, to było bardzo piękne. No i tak samo taką z postacią też bardzo mocną i ciekawą na naszej scenie jest Igor Herbut, który no, ma tak charakterystyczny głos i sposób jakby interpretowania, śpiewania, że zawsze, nawet jak wchodzi w jakieś duety czy projekty, to zawsze tam jest sobą. Nigdy się nie zatraci. Jest z jednej strony elastyczny, bo bardzo różnorodnie jakby różnorodne nawiązuje współpracę, a z drugiej strony w tym wszystkim jest sobą. I zresztą taką piosenkę śpiewaliśmy osobno czy razem, w zgodzie ze sobą. To jest piosenka z mojej epki, która ukazała się w zeszłym roku. I właśnie zaprosiłam Igora do duetu, do tej piosenki. Wydaje mi się, że to właśnie bardzo fajnie zrobiło. No i cover jest.
Jest cover Bajmu. Muszę się przyznać, że byłam zaskoczona, że to akurat Nie ma wody na pustyni. Absolutnie nigdy nie obstawiałabym, że to będzie ta piosenka, która właśnie zostanie przez ciebie wybrana. Dlaczego?
Tak samo się zdziwił Archie na przykład. <laughs> Ja mówię, naprawdę? Tak, dlatego że Ja myślałam całym koncertem, zastanawiałam się w ogóle, jakie utwory dobrać i przede wszystkim dobierałam takie, których treść jest mi teraz bliska, bo dużo rzeczy mogło się zdewaluować w jakimś sensie, może nawet nie, że zestarzeć, ale że po prostu już dzisiaj by nie były dla mnie takie naturalne albo ważne do zaśpiewania, więc wybrałam, jakby to był dla mnie klucz. Oczywiście są hity w biegu, im więcej ciebie, tym mniej, światło, decymy, które promują właśnie...
No właśnie, pomyślałam sobie, powiedziałaś o tym, że piosenki, które są takie aktualne i te decymy, które wybrałaś na singiel właśnie tej płyty, to jest w ogóle bardzo przerażające, jak bardzo aktualna jest dziś właśnie ta piosenka. I zastanawiałam się, czy ta piosenka została wybrana na singiel właśnie ze względu na tę sytuację, czy to zostało wybrane wcześniej, a to wszystko po prostu teraz tak potwornie pasuje.
Nie, nie, nie. Nie, zostało wybrane wcześniej. Rzeczywiście fani nazywają ten utwór piosenką pocieszycielką, bo no, to, co uderza w nas, ma też swoją drugą twarz, jak noc, która po to jest, by słońce mogło wschodzić. I to jest piosenka, w której odzew jakby był dla mnie tak mocny i ważny od ludzi. Ja naprawdę, aż to zabrzmi dziwnie, ale dostawałam informację, że ta piosenka komuś uratowała życie, że po prostu już...
To jest moja ulubiona piosenka.
<laughs> No właśnie, że dla wielu ludzi ona po prostu była nie dość, że ulubiona, ale to taka ważna, taka, że gdzieś tam coś im pomaga, że gdzieś tam ta treść daje tą nadzieję i pomyślałam sobie, no to będzie taki prezent, że właśnie ten utwór będzie tym promującym. Zresztą to był rok 2003, kiedy ona wyszła, więc też sporo czasu już minęło. Także to też jest odświeżony, starszy utwór. No więc dlatego, ale już jeszcze kończąc, bo nie skończyłam tej myśli a propos Nie ma wody na pustyni, że te utwory też były takie nasycone, jest sporo nasyconych taką treścią, tą refleksją. No, może poza niektórymi właśnie jak w biegu i tak dalej. Ale pomyślałam sobie, że przydałby mi się też taki utwór trochę z poczuciem humoru. Nie tak na poważnie, że jeżeli cover, to coś takiego, co ma jajo, że można tam naprawdę wyżyć się taki trochę aktorski, taki, ale w ogóle dla mnie z lat 80.
Wyżyć się też pewnie w jakiś sposób.
To jest utwór, który się bardzo wyróżnia z tamtego czasu. W ogóle ten wczesny Bajmu był też dla mnie taką inspiracją, bardzo lubiłam. No a ten utwór pamiętam, jak chodziłam z koleżankami na plaży i śpiewałyśmy Nie ma wody na pustyni, bo
Dobrze, że nie Józek nie daruje ci tej nocy.
a to też śpiewałyśmy, ale wybrałam ten utwór i wiesz co, fajnie się to sprawdziło, bo nie dość, że mamy te handpany, które są takie trochę pustynne, to mamy flet, więc trochę no, takich klimatów bardziej wschodnich się pojawiło w tym utworze.
<laughs> Współgra z tekstem. No piękna jest to płyta, piękne kompozycje, bo tak jak powiedziałaś, można sięgnąć i po te nowe utwory, które się ukazały na tej ostatnio wydanej epce, ale są już takie klasyki z początków twojej kariery, jak Światło, Im więcej ciebie, tym mniej i tak dalej, i tak dalej.
Tak już właściwie na koniec tej naszej rozmowy chciałam się ciebie zapytać, bo kiedy myślisz sobie, no nie, już ta Kukulska niczym nas nie zaskoczy, to nagle wydaje się płytę elektroniczną jak Halo tu Ziemia. Później ukazuje się płyta inspirowana muzyką klasyczną, jak to było ostatnio. Nagle płyta bez prądu. Co dalej? Czy ty masz właśnie jeszcze, zaczynając od tych marzeń, o czym marzyć? Czy są jeszcze jakieś takie rzeczy, których nie osiągnęłaś na tym polskim rynku muzycznym, a myślisz sobie, a to by było fajne dla mnie.
Wiesz co, ja mam wrażenie, że wcale moja droga nie jest dla mnie taka łatwa. To znaczy oczywiście te sukcesy gdzieś tam są, one mnie stymulują, że okej, no to no, na pewno po Czułych strunach właśnie tych utworach Fryderyka Chopina dostałam taki wspaniały odzew i to było chyba taki mój Mount Everest i wokalny, i projektowy.
A to trudne do zrealizowania.
Tak, na pewno. Ale myślę, że my właśnie z Moniką, moją menadżerką, marzymy, ale też planujemy. Oczywiście ostatni czas nam pokazały, czym są plany wobec rzeczywistości i jak bardzo możemy z nimi zostać, ale trzeba robić swoje. Trzeba mieć marzenia i po nie iść. Ja mam takie poczucie, że bardzo ostatnio dużo się działo, że to był intensywny czas, ale rzeczywiście projekty, które powstały ostatnio, są ważne, takie przełomowe. I czasami jak coś nawet, nie wiem, nie odnosi takiego sukcesu, ja zawsze wszystko do końca dopieszczam artystycznie, od strony nawet wydawniczej. No nie lubię byle jakości. Zawsze jak sobie myślę, że można zrobić zwyczajnie albo najlepiej w życiu, no to jaki jest wybór? Wolę najlepiej w życiu. <laughs> Życie się ma jedno, ale kończąc już tę myśl, to tak, te plany mnie stymulują. Do tego właśnie nawet takie nie do końca duże sukcesy też powodują, że chcę w takim razie jeszcze więcej. To tak sama dla siebie, żeby czuć po prostu jakiś rodzaj rozwoju. I plany są takie, że w tym roku jesienią trasa koncertowa MTV Unplugged. Trudno jest teraz w tym czasie, który mamy, w ogóle coś takiego ogłaszać i zapraszać, ale z drugiej strony muzyka zawsze była najlepszą odskocznią, stymulowała, wpływała na nasze emocje i jest bardzo potrzebna. Więc mam nadzieję, że to i po pierwsze świat w końcu przestanie brykać, się uspokoi, my przestaniemy, a poza tym, żeby można było, że właśnie robić swoje. A na przyszły rok będę kontynuowała tę epkę z zeszłego, bo to był inny plan, miała epka być w tym roku. Wskoczyło, jak to powiem kolokwialnie, MTV, ale też bardzo się cieszę, że mogłam to zrobić.
No to ja ci życzę, żeby ci wskakiwały same takie niezaplanowane, ale pozytywne rzeczy i żebyś mogła spokojnie realizować wszystkie swoje plany, chociaż właściwie to są życzenia uniwersalne dla nas wszystkich.
<laughs> Wskakiwał, dokładnie. Dokładnie tak.
Natalia Kukulska była dzisiaj naszym gościem w studiu Radia Kolor. Bardzo ci dziękuję za spotkanie.
I ja również dziękuję najmocniej.